Czas, by przywitać na scenie już obecną Katarzynę Adamczyk-Drożyńską. Małe tęsknoty to piosenka, którą wykona, przybywa ze Sławkowa, a Stanisław Łuczyński także razem ze mną schodzi teraz ze sceny, by ustąpić ją naszej artystce.
Dzień dobry. Jak dzwon, który zaledwie tylko tknąć, a już śpiewa, jak zabłąkanych ptaków głos. Jak liść przez chwilę piękny, nim go wiatr strąci z drzewa, tak w nas głęboko skryte śpią. Małe tęsknoty, krótkie tęsknoty, znaczące prawie tyle, co nic. Nagłe i szybkie serca łopoty, kto by tam nie znał ich. Nie wiadomo skąd zjawiają się zakatarzone, wyproszą łzę i żal łód. Posiedzą, podumają i jak gość nieproszony, nim się rozwidni, znikną już. Małe tęsknoty, krótkie tęsknoty, znaczące prawie tyle, co nic. Nagłe i szybkie serca łopoty, kto by tam nie znał ich. Nagłe i szybkie serca łopoty, kto by tam nie znał ich.
Małe tęsknoty, ciche marzenie, zwiewne jak obłok, kruche jak dym, nieodgadnione w nas duszy westchnienia, kto by tam nie znał ich. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Małe tęsknoty, wielkie marzenia. Katarzyna Adamczyk-Drożyńska ze Sławkowa ze swymi małymi tęsknotami do nas przybyła.